Choj ci w dopę i taczka grozo by nie było lozo, daj mi zdjęci twoje starej, bo dziadkowi krowa nie chce zdechnąć, kop seklej i dopę sklej twoja starą rozpieprzyło w saperze, twoja stara przesuwa paski w wiadomościach, tylko twoja stara zna zakończenie niekończącej się opowieści, twoja stara robi furorę na roski targo, twoja stara robi zakopana świata w kiosku, twoja stara pisała matore koretkorem, twoja stara ma protezę mózgu, twoja stara wychowali teletobisie, twoja stara spierdala kosiarka po pustyni, twoja stara czyści oszy mopem, twoja stara jest w co drogiej czokapikow, twoja stara to kopera, a twoi stary ja odpala, twoja stara zesrałą się na polo pszenicy, i tak powstal czokapik, twoja stara roch się z Janem Niezbędnym, twoja stara leczy się o doktora Edkera, twoja stara jest taka stara ze wiśni Mojżeszowi dziesięć Z L, twoja stara jest tak wileka zrobia jej foty z satelity, twoja stara ozywa Ronika zamiast paska czary mary trochę wiary to wia stara to twój stary, twoja stara występuje w poszczy, twoja stara nie ma dzieci, twoja stara wie gdzie jest Nemo, twoja stara z locha robki, a twoja stara z locha Tokio Hotel, twoja stara nie ma kolan, twoja stara jest dzieckiem Neo, twoja stara pierze w życie, twoja stara spawa szyny, twoja stara szczeka na pociagi, twoja stara na mydło w topce, twoja stara przemyca sery z Bułgarii, twoja stara calow doty, twoja stara ma dwóch ojców, twoja stara jest na zetony, twoja stara pije, twoja stara orodzila Chocka Norrisa, twoja stara kradnie darmowe gazetki z Lida, twoja stara jest tak groba, że ja idę do kina to dostaję zniżkę grupowa, twoja stara jest tak groba, że robia na niej wspinaczki, twoja stara jest tak groba, że bodzi się strefami, twoja stara przeszła Need for Speed na kolanach, twoja stara jest tak groba, że jak staje na wadze to widzi swój numer telefonu, twoja stara maluje paznokcie o lakiernika, twoja stara chodzi z pilotem do kina, twoja stara grasuje w metro, twoja stara się aktualizuje, twoja stara zna ostatni odcinek mody na sukces, twoja stara programuje PlayStation.